E, I chciałem za siebie zaprosić e, parę, że tak powiem, drugą, czyli Takefuna oraz Pasuta.
No jestem tutaj, ty. Krzyczałeś, chodź na górę.
Witam.
Nie powiedziałem, chodź na górę, bo powiedziałem, no i co?
No to chodź, no to jestem, no to chodź, no to chodź, no to co?
No i na chuj dziewczynę, kurwa, obrażasz.
No ja ci...
No na chuj obrażasz dziewczynę.
A co kurwa, kto zaczął?
Nic nie powiedziałem.
Kto kurwa zaczął od pasztetów?
Mam nagrane, mam, mam nagrane. Przysięgam ci, że nie powiedziałem takiego tekstu. Mam to nagrane.
Nie powiedziałeś pasztety, kurwa?
Nie, mam nagrane wszystko, kurwa, na kamerze. Nic nie powiedziałem. Trzy razy zapytałem, co ty pierdolisz, bo się, kurwa, zdziwiłem.
To zobaczymy sobie, kurwa. Bo jak powiedziałeś pasztety, kurwa, to masz przejebane.
To chuja mam przejebane.
Masz przejebane.
To ty, kurwa, laski wyzywasz, kurwa, nie ja.
I to u mnie, kurwa.
O, kurwa. <laughs> O kurwa.
Czy ja czuję gówno? Ktoś się zesrał?
No tak, bo się zesrałeś, no.
Ktoś się zesrał. Na które oko nie widzisz?
Nie, to jest, kurwa, cwelem jesteś, jak chuj.
Dlaczego tak brzydko mówisz?
Weź, kurwa, ja wolę... Debil.
Nie możesz tak mówić do mnie, to jest obraźliwe słowo. Nie powie...
Obraziłeś moją dziewczynę, człowieku, i to jeszcze
Nie...
Kurwa.
bezpodstawnie.
A coś ty kurwa powiedział do dziewczyn, z którymi przyszedłem, że kurwa pasztety przyszły.
Nic, nic, nagra... Przysięgam ci, kurwa, nie powiedziałem takiego tekstu. Nie wiem, skąd to wziąłeś i trzy razy zapytałem, co ty, kurwa, pierdolisz, bo nic nie powiedziałem, rozumiesz to?
To sobie zobaczymy, jeżeli, jeżeli nie...
Nie ma na co patrzeć, bo z tobą rozmawiał, kurwa, na ten temat nie będę.
Nie drzyj ryja, kurwa, bo się próbuję skupić.
Bo co?
Jeżeli się okaże, że tak...
Dla mnie jesteś zwykłym prostakiem, kurwa, mówię to szczerze.
A ty kurwa, no to jak ty się kurwa zachowujesz?
Zmieniłem totalnie zdanie o tobie. No i... Chłopie!
Wchodzą jakieś te i pasztety jebać, ty, ty, ty.
Ale po co, kurwa, kłamiesz, jak ci mówię, tego nie mówiłem? Po chuj, kurwa, zmyślasz, żeby, kurwa, gorzej nie wypaść? Mam to, kurwa, cfelu nagrane, rozumiesz?
Prosimy bez C-wordów, ponieważ stream również leci na Twitch.
Jak on będzie tak się do, jak, do, jak będzie się tak do mnie odzywał, bo to jest obraźliwe słowo bardzo, to ja wyjdę ze studio
To jest bardzo...
Nie, to przepraszam.
i, i się to skończy.
Nie, nie, naprawdę.
Powiedziałeś pasztety do nich i tyle. A jeżeli nie, to potraktuj tego tekstu, że nie było tego drugiego.
Nie, to zajebiście, kurwa, że nie było, naprawdę.
A
Siedzisz, grozisz mi, kurwa, człowieku, jakieś głupoty pierdolisz.
co ty pierdolisz? Ja ci grożę, co ci grożę?
No a co, ty, co tu stałeś i pierdoliłeś?
No to mówię, powiedziałeś, powiedziałeś chodź na górę, to kurwa co?
Jak ciebie obraziłem, to co mi się stanie?
To jestem tutaj obok, to po chuj chciałeś, żebym na górę szedł.
Powiedziałem... Tu nie jestem pewien, ale powiedziałem chyba stój na tym dole, bo w pizdę dostaniesz. Tak powiedziałem jak już.
Powiedziałeś chodź na górę, kurwa.
No nie.
Tak
Dobra.
No to cofnij swojego streama, chłopie.
powiedziałeś, dobra. Dobra, zamknij mordę.
Panowie, mam pierwszy telefon, więc odbierzmy.
Idiota, przysięgam.
Halo, halo?
Chuj telefonu, jak mi się dobrze z tą, z tą kurwą jedzie.
Halo, halo?
Halo? Halo?
Cześć.
Cześć, nie wiem, tutaj mnie połączyli, ale generalnie chciałam powiedzieć, że no to było tak, że my weszłyśmy i ty powiedziałeś coś tam o nas, że pasztety.
Pojeb.
No i dopiero wtedy...
Przysię... Nie powiedziałem tego.
Po...
To one są pierdolnięte,
Mam,
To jest na
człowieku.
mam nagranie.
streamie. Ale to jest na streamie, to jest na...
Ale ja też mam na streamie to, stary.
na...
Po chuj
No
No spoko.
kłamiesz, to teraz ty kłamiesz?
nie wiem, no to w takim razie żyjemy, żyjemy w dwóch
Spoko, spoko. Zobacz,
Kłamiesz?
innych...
obejrzysz powtórkę.
Ale kłamiesz. Siedziałbyś, kurwa, kłamał mi tak w oczy, jak są jakiś stream i jakiś vlog.
Chłopie, po pierwsze, nazwa... one też nazwały mnie skurwysynem. Po drugie,
Nie,
Zacząłeś!
nie wiem, nie wiem, czy wiesz, co znaczy być kurwą, chociaż bym doko dokończyłbym tę kurwa sentencję, ale sobie daruję, bo nie z
nie, poczekaj.
To ci wyjebie, to, to na ryju, na ryju będziesz miał to, jak to kończysz.
tobą kurwa rozmawiam. Straszne.
Generalnie sytuacja wyglądała
Co?
Straszne.
tak.
No nie mogę cię bić jeszcze.
Mogę coś kurde powiedzieć?
Spoko, będziesz miał okazję.
Sytuacja wyglądała tak, że my wyszłyśmy i nazwałeś nas pasztetami i dopiero wtedy ja się zdenerwowałam i powtórzyłam jebać tej kwana. Nikt nie nazwał cię skurwysynem, ale jeżeli myślisz tak o sobie, no to No to...
Posłuchaj, po pierwsze, mogę zarzucić ci różne rzeczy, ale nie nazwałem cię pasztetem, bo bądź co bądź uważam, że brzydka wcale nie jesteś, to po pierwsze. I to mówię, kurwa, z pełną premedytacją, więc nie nazwałem cię w ten sposób.
Jakie inne rzeczy?
Natomiast już nie chcę mi się na temat wyjebane mam.
Nazwałeś.
Dobra, możesz się rozłączyć, idź, idź szerzyć swoje, swoje teorie.
Okej, ale jakie inne rzeczy masz jej do zarzucenia? A jakie inne rzeczy masz jej do zarzucenia? Słuchamy?
Nie atencjuj się, po prostu stąd rozłącz się. Siedź tam na zapleczu i tyle, no. Poczekaj, aż twój pan skończy rozmowę. Pasut siedzi naprzeciwko.
No i kurwa, no i widzę, jaka ty jesteś kurwa jebana.
No bo tak, to bo inaczej...
No jaki pan ciebie popierdoliło, no.
Naz... Tak!
Jesteś tak samo jak te wszystkie toksyczne kurwy z...
Nie, po pierwsze nie jestem skurwysynem, a po drugie nie będzie mi coś wmawiać.
Daj, daj mi dokończyć. Jesteś tak samo jak, tak samo jak te wszystkie toksyczne kurwy z Instagrama, co komentują, wyżywają się kurwa na, na młodych kobietach. Jesteś taką samą kurwa pałą, jesteś ich szefem, można powiedzieć, kurwa. Siedzisz z tym pierdolonym praniem i kurwa wyzywasz kobietę od szmat. Ale na szczęście jestem ja, który naprawi świat. Po tej kurwie.
Generalnie dopóki się nie odezwałeś, nikt złego słowa na twój temat nie powiedział. To, to nie zaczęło się znikąd i tylko tyle chciałam powiedzieć.
Dobra, to ja wrzucę film, wrzucę film, obejrzysz powtórkę i tyle, bo to przekomarzanie się nie ma sensu. Zobaczysz mój kanał, okej?
Dobrze, zobaczymy, nie ma problemu.
Świetnie, bardzo się cieszę.
Dobra, no to czekajcie, to teraz ja na spokojnie, bo ja